Cześć, ja nazywam się Mateusz Trump i jestem doradcą handlowym w salonie samochodowym marki Hyundai w Kaliszu. Dzisiaj mam dla Was coś naprawdę wyjątkowego. Nowego Hyundai'a Santa Fe piątej generacji. To model, który łączy nowoczesny design, przestronność i zaawansowaną technologię. Zapraszam do prezentacji. Już na pierwszy rzut oka Santa Fe robi wrażenie. Nowoczesny, muskularny wygląd, charakterystyczny grill i światła L E D w kształcie litery H nadają mu wyjątkowy styl. Auto zyskało bardziej kanciastą sylwetkę, co podkreśla jego terenowy charakter. Dodatkowo mamy nowe, dwudziestocalowe felgi, które dodają mu elegancji i sportowego zacięcia. Santa Fe to S U V stworzony z myślą o komforcie. Nowe, przestronne wnętrze oferuje aż trzy rzędy siedzeń, dzięki czemu podróżowanie nawet w największym gronie staje się przyjemnością. Materiały wykończeniowe są na najwyższym poziomie. Miękka skóra, detale aluminiowe i ekologiczne tkaniny. A to wszystko z ogromnym, panoramicznym dachem, który wpuszcza mnóstwo naturalnego światła. Zaawansowana technologia to jeden z największych atutów Hyundai'a Santa Fe. Mamy tutaj dwa ogromne, ponad dwunastocalowe ekrany. Jeden dla kierowcy, drugi do obsługi multimediów. System nawigacji, obsługa Android Auto i Apple CarPlay, a także łączność pięć G. To wszystko sprawia, że podróżowanie jest jeszcze wygodniejsze. Nie zapomniano też o bezpieczeństwie. Asystent pasa ruchu, system monitorowania martwego pola i adaptacyjny tempomat to tylko niektóre z systemów wspomagających kierowcę. Hyundai Santa Fe oferuje kilka wersji napędowych, w tym hybrydę oraz hybrydę typu plug-in. Silniki zapewniają doskonałą równowagę między ekonomią jazdy a osiągami. Napęd na cztery koła H-Track gwarantuje świetną trakcję w każdych warunkach, a tryby jazdy pozwalają dostosować charakterystykę prowadzenia do własnych preferencji. A co jeżeli chodzi o przestrzeń bagażową? Santa Fe oferuje aż siedemset jedenaście litrów pojemności, a po złożeniu tylnych siedzeń ta wartość wzrasta do imponujących dwóch tysięcy trzydziestu dwóch litrów. Idealne rozwiązanie na długie podróże i rodzinne wyjazdy. Nowy Hyundai Santa Fe to S U V, który łączy wszystko, czego można oczekiwać od nowoczesnego auta. Świetny design, komfort, zaawansowaną technologię i wszechstronność. Jeśli chcesz przekonać się na własne oczy, zapraszam na jazdę testową do salonu Hyundai'a Grupa Lis Kalisz. Zapraszam, Mateusz Strumpf.